Lekcje polskiego, mów i myśl po polsku. Słowa i zwroty 9. Słuchaj. Czasowniki w czasie teraźniejszym. W pierwszej osobie liczby pojedynczej. Ja. Budzę się. Budzę się. Wstaję z łóżka. Wstaję z łóżka. Myję ręce. Myję ręce. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się w wannie. Kąpię się w wannie. Jem. Jem. Uczę się. Uczę się. Piję. Piję. Niosę. Niosę. Piorę. Piorę. Gram w piłkę. Gram w piłkę. Czytam. Czytam. Piszę. Piszę. Oglądam telewizję. Oglądam telewizję. Odkurzam. Odkurzam. Maluję. Maluję. Powtórz. Budzę się. Powtarzaj na głos. Budzę się. Wstaję z łóżka. Wstaję z łóżka. Myję ręce. Myję ręce. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się w wannie. Kąpię się w wannie. Jem. Jem. Uczę się. Uczę się. Piję. Piję. Niosę. Niosę. Biorę. Biorę. Gram w piłkę. Gram w piłkę. Czytam. Czytam. Piszę. Piszę. Oglądam telewizję. Oglądam telewizję. Odkurzam. Odkurzam. Maluję. Maluję. Teraz ty mów.
Budzę się. Budzę się. Wstaję z łóżka. Wstaję z łóżka. Myję ręce. Myję ręce. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się pod prysznicem. Kąpię się w wannie. Kąpię się w wannie. Jem. Jem. Uczę się. Uczę się. Piję. Piję. Niosę. Niosę. Piorę. Piorę. Gram w piłkę. Gram w piłkę. Czytam. Czytam. Piszę. Piszę. Oglądam telewizję. Oglądam telewizję. Odkurzam. Odkurzam. Maluję. Maluję. Dziękuję. Do widzenia.